No cześć kochani. Ja znowu na spacerze w parku. Jestem w Rockwood. To jest niedaleko Guelph. Piękny park. Zaśnieżony. W zimowej szacie. Zobaczcie, jak tu fajnie. Aż miło wyjść w taki dzień. Od dzisiaj w całym Ontario zrobili lockdown again. To znaczy, że wszystko pozamykane. Nie można nigdzie wychodzić, trzeba w domu siedzieć. Z wyjątkiem wyjścia na zakupy, do lekarza, po lekarstwa. No i oczywiście w celach sportowych, że tak powiem. No, moim zdaniem spacer po parku to też się do sportu zalicza. Co prawda nie biegam, bo jest troszeczkę za ślisko. Jeszcze bym orła wywinęła i dopiero by było. A że ludzi tu nie ma, <laughs> tak żebym sobie leżała pod kupką śniegu długo. Pewnie aż do wiosny. A idę zobaczyć, jak tam jezioro wygląda. Znaczy jezioro, tu nie jest jezioro, to jest taka rzeka. Jak dojdę do niej, to wam ją pokażę. No, zbliżam się do rzeczki, <laughs> ale jak zwykle z moim szczęściem będę miała z górki, więc nie wiem, jak bardzo oblodzony tu jest, ale może nie zjadę sobie z górki na pazurki, ale zobaczcie, jak tu jest fajnie. Naprawdę fajne miejsce na spacery. Można sobie pospacerować. Uuu, coś cienko to widzę to moje zejście, ale zobaczę. Oh. Może mi się uda zejść niżej, bez poślizgu. Byłoby fajnie, bo chciałabym obejść sobie dookoła i zobaczyć, jak tam jest. No to już będzie większy poślizg. Wszędzie widzę, jest poza, pozabraniane, żeby nie złazić. No dobra, spróbuję trasą dla wózków zejść. Tutaj widzę, że jest troszeczkę lepiej. Lód się zaczyna topić, bo dzisiaj jest trzy stopnie w plusie. Także nie tak źle. Może dojdę. <laughs> Byłoby fajnie. Okej.
Uhuhuhu. Pomalutku, aż do skutku. Mam nadzieję, że dojdę. Nie jest, nie jest źle. O, proszę bardzo, tutaj są fajne schody. Roztopiony lód, także dojdę. Kawałek po kawałku, ale chyba się tam doczłapam. Okej. Nie jest źle, damy radę. Ach, będzie fajnie. Och, ależ ja lubię takie widoki. Ale napiszcie mi pod postem, pod filmikiem, jak wam się podobają moje wycieczki. Czy zwiedzacie ze mną moje ulubione miejsca. Uuu, i lodowisko znowu. Trzeba będzie bardziej na śnieg zejść. To może nie rypnę na cztery litery. Okej, po śniegu się idzie lepiej, dużo lepiej. O, cudownie. Po prostu przepięknie dzisiaj jest. Wiaterku ani źdźbła. Wcale się nie rusza powietrze. Przy plusowej temperaturze to jest naprawdę świetny spacer. Można się dotlenić. O, okej. Uff, sapię jak lokomotywa. <laughs> Znaczy, że kondycji nie mam. No nie mam, no, no <laughs> przyznaję się bez bicia. Kondycja sobie została w czasach sprzed pandemii. Na ten czas kondycji absolutnie nie ma. W ogóle zero. Od tego siedzenia w domu to można naprawdę dostać do głowy. Ale tutaj można się troszeczkę rozprężyć, rozstresować. Zobaczcie, jak tu fajnie. Zobaczcie. Uff. Cudowne widoki. Zobaczcie, jak tu ślicznie. Normalnie latem to tutaj dotąd woda sięga. Ludzie przychodzą się kąpać, przychodzą sobie na kajakach popływać, rybki łowić. Widzę, że tutaj ktoś próbował sobie na lód wchodzić. No ale ja nie będę próbowała, no bo <laughs> wiadomo, nie jestem pewna tego lodu. Tym bardziej, że w plusowej temperaturze jest teraz. Zobaczcie, jak ładnie. Ale ślicznie. Ojej, oj. Chodźmy na mostek zobaczyć. Z mostu, jak tam będzie fajnie wyglądało.
Uwielbiam chodzić po parkach, gdzie są wszystkie iglaste drzewa, bo to powietrze jest tak orzeźwiające, tak pięknie pachnie. Mm, po prostu można całą pełną, pełną piersią pooddychać. No, parki nie parki, ale jednak widzę, odśnieżają tutaj. Słabo, bo słabo, ale odśnieżają. O, zobaczcie, jak fajnie. Po prostu bajka. O, no i chodzę sobie po tym Rockwood. Chodzę, przepięknie tu jest. Są tam z tyłu za mną, zapomniałam włączyć kamerki. Tam są takie małe jaskinie. Można sobie wejść kawałeczek, pooglądać. Ja się jaskiń boję, <laughs> także może dlatego zapomniałam o telefonie. Ale tak ogólnie jest tu pięknie. Zaraz pokażę wam jeszcze takie ruiny gdzieś tutaj były. W takie dni jak dzisiaj to naprawdę warto się z domu ruszyć. Pomimo, że się ciężko chodzi po śniegu, ciężko się chodzi, bo a, zdrowie już nie to. <laughs> Nie to, że zdrowie, kondycja. Jak już wspominałam, covidowa kondycja jest do kitu. Ach, co jeszcze? A, wiem, niektórzy na pewno powiedzą, że jak się siedzi w domu, ma się więcej czasu, można jakieś sporty uprawiać, się gimnastykować. No ale he, prawdę mówiąc, i na pewno nie jeden mi to przyzna, nie chce się. Ja już po ponad dwóch miesiącach siedzenia w domu to po prostu skapuciałam. Dlatego postanowiłam, że chociaż na spacery zacznę chodzić, żeby nie zwariować i żeby do końca korzeni w kanapę nie wpuścić. Zobaczcie, tam jest, tam są piękne ruiny. Jeżeli ruiny można piękne nazwać.
Ale tutaj zdaje się widziałam, że jest dróżka, żeby tam dojść. Więc sobie dojdziemy, zobaczymy i ocenimy. Odwrócę wam kamerkę, żebyście podziwiali widoki, a nie mnie. U mnie nie ma nic do podziwiania, a w parku owszem. Co trzeba przyznać kanadyjskim parkom, że tutaj naprawdę dbają o to. Wszędzie są wytyczone szlaki, a poza tym, nie wiem, czy zauważyliście na moich poprzednich filmikach, z moich poprzednich wycieczek, tutaj w Kanadzie, w parkach, czy gdziekolwiek, gdzie są jakieś spacerowe szlaki, jest czysto. Nie ma śmieci, ludzie nie zostawiają za sobą całego bałaganu, który ze sobą przynoszą. Także naprawdę dba, dbają tutaj o to. O, co tutaj jest? Jakby tutaj do tego dojść. A, okej. Żeby się przypadkiem do wody nie wkaczać. Zobaczymy, ile tu można zobaczyć. Uuu, ładnie. Zobaczcie. Uuu, kaczka poleciała. Ale zobaczcie, fajnie. No to proszę. Malutki wodospadzik. Tutaj z drugiej strony. A tutaj, tak jak już wspominałam, jakieś ruiny. Nie wiem, co to było. Nie ma żadnej tablicy. Ale zobaczę, może obejdę z drugiej strony. Może z drugiej strony coś będzie. I proszę, i przeszłam rzeczkę po moście. I będzie mi krócej wrócić do auta. Bo jakbym miała znowu dookoła iść, to trochę by mi to zajęło. Zobaczcie, jak fajnie. Zdaje się, że to będą remontować. To chyba coś się spaliło, zwęgliło. Jakieś czarne te chmury, yy, mury. No ale stoi. No i wycieczki spaceru ciąg dalszy.
Spacerek po lesie, nad rzeką, z jakimiś pieczarami, z jakimiś ruinami, z jakimiś, nie wiem jak to jeszcze nazwać, ale fajnie. Okej, spacer ciąg dalszy. Tu jakaś dziura w skale. Skała dosyć wysoka. Wdrapywać się nie będę, bo niestety, ale troszeczkę ślisko. Tam jest jakaś skałka, może ją lepiej zobaczę. Uuu, z daleka. Jednak zima ma swoje uroki. Lato jest piękne, ale zima też ma swoje. Oj, oj, oj. O, tutaj woda, widzę, się nie obniżyła bardzo, bo normalnie latem to tutaj woda aż huczy. Tyle jej jest. A teraz widzę, że ją wyssało. O, piękny szlak zrobiony zaraz koło wody. Co tu jest? Ach, jakieś robale tutaj mają. Uff. Mam nadzieję, że zimą te robale śpią, bo wolałabym żadnego nie spotkać. <laughs> Robalki wolę omijać z daleka, bo nigdy nie wiadomo, czy to gryzie, czy nie gryzie. O. No na dzisiaj to chyba będę dotleniona aż po brzegi. Na dziś mi tego świeżego powietrza starczy. No już dobre trzy godziny tutaj spaceruję. Ale jest pięknie, po prostu pięknie. Uwielbiam takie klimaty. Okej, teraz zdaje się będzie ścieżka przez las. Oddalimy się od wody. Także to by było chyba na tyle na dzisiaj z mojej wycieczki. Do samochodu mam jeszcze z jakieś pół godziny drogi. I do domku. Także pozdrawiam wszystkich cieplutko, gorąco i życzę wszystkim, aby im dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyniósł same radości, dużo wycieczek, no i żeby w końcu ten COVID się skończył, żebyśmy mogli zacząć podróżować. Do zobaczenia!